Dzień dobry Polsko, 17 prawie na zegarku, a my dalej w pracy, pomimo niedzieli, wolnego dnia. Jesteśmy we wsi, w miejscowości Goszcz u Damiana, który ma lat 26. Zgadza się, Damian?
Tak.
Damiana pewnie znacie, bo Damian miał już okazję gościć na łamach takich transmisji przy rozmowach właśnie w związku z pisaniem z dziećmi. Zgadza się, Damian, miałeś już takie okazje.
Tak, byłem.
Byłeś.
Tak.
Damian, przyjechaliśmy z tobą porozmawiać o tym, że pomimo tego, że ile już byłeś zatrzymywany razy w ten sposób?
Dwa.
Dwa, czyli to jest twój trzeci raz. Do trzech razy sztuka. Damian, przez nas jesteś po raz pierwszy zatrzymywany, ale faktycznie po raz trzeci jesteś zatrzymywany. Masz problem, jak sądzisz, jak uważasz, czy masz problem właśnie z uregulowaniem tych takich swoich ciągot, tych chęci, że piszesz do dzieci? Czy uważasz, że to jest twój kłopot?
No tak, jest kłopot mały.
Masz kłopot.
Tak.
I czy czujesz potrzebę na przykład, żeby tobie pomóc w formie psychologa?
Potrzebuję psychologa.
Potrzebujesz psychologa.
Tak.
A powiedz mi proszę, bo jesteś 26-letnim dorosłym mężczyzną, mówisz, że potrzebujesz psychologa. Chciałeś już kiedyś skorzystać z pomocy psychologa?
Dużo razy już chciałem iść, ale ojciec mi tak.
A kto ci nie pozwolił? Ojciec ci nie pozwolił. Twój tata nie pozwolił tobie skorzystać z pomocy psychologicznej.
Tak.
Rozumiem. A gdybyśmy my tobie chcieli pomóc, będziesz gotowy skorzystać z takiej pomocy?
Będę.
Damian, więc zanim zaczniemy zasadniczą rozmowę o twoim problemie, to powiem tobie wszystko w tym momencie tak. Zrobimy wszystko, co jest w mocy naszej fundacji, ponieważ my nie jesteśmy, wiesz, jakimiś przypadkowymi ludźmi, tylko jesteśmy fundacją, czyli instytucją już taką legalnie działającą, która pomaga różnym ludziom w różnych problemach. I my, poza tym, że przyjechaliśmy z tobą porozmawiać o tej aktywności, która jest zła, ale o tym porozmawiamy za chwilę, wiemy już, że masz problem i chcesz sobie z nim poradzić, tylko masz kłopot w domu i w domu tobie nie pozwalają skorzystać z pomocy psychologa, prawda?
Tak, prawda.
Więc my zrobimy wszystko, żebyś ty jako dorosły mężczyzna przestał bać się własnego taty, przestał bać się jego kolegów, którzy ciebie, z tego co nam powiedziałeś, ograniczają, nie pozwalają tobie korzystać, tak? A ty bardzo byś chciał.
Tak, tak, tak.
Nie radzisz sobie z tym, że masz takie napięcie i kierujesz się do dzieci.
Tak.
Chciałbyś się z tego wyleczyć.
Bardzo.
Okej. Więc tak jak powiedziałem, Damian, mogę tobie w tym momencie już obiecać, zanim zaczniemy tą główną część rozmowy, że no dziś jest niedziela, więc nie, ale w najbliższym tygodniu zrobimy maksymalnie wszystko, żeby w miejscowości jak najbliżej twojego miejsca zamieszkania, żebyś mógł tam dojechać, bo ty nie masz prawa jazdy, nie masz?
Nie ma, nie ma.
Nie masz. Ale no to myślę, że jakoś tam wyszukamy na tyle bliską miejscowość, czy na tyle z łatwym dojazdem, żebyś mógł skorzystać z tej pomocy psychologa. Masz moje słowo honoru na to. Zrobię wszystko, żeby jakiś psycholog do ciebie dotarł, albo żebyś ty dotarł do jakiejś poradni psychologicznej.
żeby ciebie objąć nadzorem, żeby objąć ciebie terapią, ponieważ pomimo tego, że byłeś dwukrotnie, dzisiaj po raz trzeci jesteś zatrzymywany w związku z aktywnością sieci, no jednak sobie z tym wybitnie nie radzisz. Damianie, powiedz mi, dzisiaj z kim korespondowałeś? Ile ta dziewczynka ma lat? Ta, którą masz zapisaną jako księżniczka w kontaktach.
11.
11. Ty masz 26, 15 lat różnicy. Dużo, nie? I to jest dzieciak.
To.
Co ciebie pociąga w takich małych dzieciach? Co ciebie kręci w nich?
Nic, tylko żeby popisać. Nie, żeby się spotkać czy coś.
No wiem, ale a o czym z nimi piszesz? No bo <laughs> no, wiesz, zależy co dla kogo jest głupotą, nie?
No, głupotek. No. <laughs> No tak.
Ale te głupoty, o których mówisz, to co tam się w nich przewija? Ja ci przeczytam taki cytat.
Dobra.
Mała, a mam takie pytanko do ciebie, takie intymne. Czy masz już na pusi włoski? Zgadza się?
No to ja o tym coś kiedyś.
Nasmaruję cię olejkiem do opalania. Pozwolisz mi stosować twoje piersi i między nogami? To są te takie głupoty.
No, no.
Damian, to by były głupoty, gdybyś to napisał do dziewczyny w wieku 18, 19, 20 lat.
Tak. No, no.
A to nie jest głupota. Tak. To nie jest głupota, tylko to jest problem. Ty już spędziłeś kawałek czasu w ostatnim czasie w zakładzie karnym za przestępstwa związane z pedofilią, prawda?
Tak, tak.
Ile już tam przesiedziałeś?
7 miesięcy.
Wyszedłeś po tych 7 miesiącach i mimo wszystko robisz to nadal. Nie boisz się powrotu do zakładu karnego?
Nie.
Nie boisz się.
Nie.
Dobrze ci tam było?
Nie.
Wiesz co, zadam tobie może trudne pytanie, trochę inne.
Tak. Tak, tak.
Czy masz wrażenie, że było ci tam lepiej niż tutaj w domu?
Z początku miałem takie wrażenie.
Że jest tam ci lepiej w tym zakładzie karnym?
Tak.
Miałeś większy spokój?
Tak.
A ten spokój z kim się wiązał? Kto tutaj powoduje w domu, że się czujesz niespokojny?
Nie jak mam z ojcem słuchać go tam ciągle to.
A, czyli problem tkwi w tacie.
Tak.
Rozumiem. Czyli tam się w zakładzie...
Dlatego wolę tam w zakładzie być niż w domu.
Aha, czyli wolisz być w zakładzie karnym, żeby mieć spokój od taty.
Tak, tak.
A czy jak byłeś młodszy, miałeś jakieś problemy z tatą, nie wiem, jakieś sytuacje, że gdzieś tata był wobec ciebie na przykład agresywny? Że cię na przykład uderzył?
Nie.
Nie miałeś takiej sytuacji.
Nie, nie, nie.
Tylko tyle, że teraz krzyczy na ciebie i ci zabrania, tak?
Tak, tak.
Pewne rzeczy.
Tak.
I dlatego przez to się czułeś lepiej tam. Rozumiem. Ale wiesz co? Szkoda by było, żebyś uciekał do zakładów karnych, w sensie wchodził w popełnianie przestępstw, I chował się w zakładzie karnym tylko dlatego, że twój tata ciebie niewłaściwie traktuje. Tak, jesteś dorosły, więc tutaj już jakby ochrona ciebie jako dziecka, chociaż jesteś synem swojego taty, ale ochrona ciebie jako dziecka nie wchodzi w grę, bo jesteś dorosłym mężczyzną.
No.
Natomiast okej, zrozumiałem to. Jest to dla mnie zaskoczeniem pewnym i trudne, kiedy dorosły mężczyzna mówi, że woli uciec do zakładu karnego, zrobić przewinienie i uciec, bo tam ma spokój od ojca. To jest trudne. To jest trudne, ale ja myślę, że o tym też warto porozmawiać z psychologiem. To też będzie pewnie druga rzecz, którą się postaramy dla ciebie specjalnie zrobić, bo widzimy, że problem jest poważny. Twój tata się tutaj dosyć agresywnie zachowuje i próbował jakby wpłynąć krzykiem na ciebie przed naszą rozmową. Próbował ciebie zastraszyć, co jest dla mnie niebywałe, bo ja myślałem <laughs> bardziej, że będzie miał problem do nas, a on próbuje wywrzeć presję na ciebie. Często tak się zdarza?
Czasami.
Mhm. Ale czego ci jeszcze na przykład zabrania? Rozumiem, trochę chyba się widzę, bo widzę, że się boisz trochę mówić, bo tata stoi dosyć blisko za nami, widzę, że się boisz chyba o tym mówić.
Nie, ciężko, ciężko.
Pewno gdyby taty nie było, ta rozmowa pewnie byłaby łatwiejsza.
No, tak.
Boisz się mówić, kiedy tata jest tak blisko.
No.
Boisz się taty?
No nie, że się boję, tylko nie chcę się kurwa gadać przy nim.
Rozumiem, rozumiem, nie chcesz przy nim gadać. Rozumiem to. Okej, rozumiem, Damian. Damian, tak jak powiedziałem, a z iloma jeszcze teraz dziećmi piszesz? Bo tu jest księżniczka i z iloma jeszcze tak mniej więcej dziećmi korespondujesz w ostatnim czasie?
Nie, żadnej.
Tylko z tą jedną dziewczynką, tak? A gdybyś miał mi spróbować wytłumaczyć, piszesz do tych dziewczynek na przykład, że chciałbyś, żeby one były twoją partnerką, żeby założyły z tobą rodzinę.
Tak. Tak.
Chciałbyś mieć swoją odrębną rodzinę, nie dom z tatą, z mamą, tylko swoją rodzinę, swoją partnerkę, dom.
Tak.
To jest takie twoje marzenie? Chciałbyś coś takiego mieć?
No.
I dlaczego myślisz, że akurat na przykład nie dorosła kobieta 20-letnia, tylko na przykład 10-12-letnia może tobie w tym pomóc? Próbowałeś kiedyś relacji z dorosłymi kobietami?
Tak.
No i? Miałeś na przykład, zaprosiłeś sobie kiedyś do domu taką kobietę dorosłą, żeby poznała twoich rodziców, tatę?
Tutaj nawet nie ma do kogo.
Mhm. No tutaj tak, no mieszkasz w takiej małej miejscowości, że nie.
No. <laughs>
No ale gdybyś gdzieś tam, nie wiem, na zewnątrz, właśnie przez internet poznał taką dorosłą kobietę, czułbyś, że chciałbyś ją tutaj zaprosić, czy nie do końca?
Wolałbym, nie wiem, w jakimś mieście większym mieszkać i tam dopiero.
Mhm. Tutaj byś nie chciał, ale krępowałbyś się, czy bałbyś się tutaj zaprosić?
Nie, tylko tutaj nie ma gdzie no.
No tak, no <laughs> jest skromniej tutaj, no ale wiesz co, takie są polskie wioski skromne, takie, nie mieszkasz w jakiejś innej dziwnej wsi niż te, które widzimy, więc mamy świadomość tego, że faktycznie, no tak, no tutaj możecie przejść na spacer, bo jest pięknie, cisza, spokój, samochód was nie potrąci, bo ich tutaj za wiele nie ma.
Wyjść w ogóle tak, no. No. Tak. Tak. No. Tam.
I No tak, <laughs> no tak. Damian, niestety konsekwencją naszej rozmowy jest to, że po raz kolejny, kiedy jesteś zatrzymywany w związku z pisaniem z dziećmi, no jest to przestępstwo. Niestety jest to przestępstwo w warunkach recydywy. My zmuszeni jesteśmy, jak się domyślasz, powiadomić policję o tym fakcie, bo takie są procedury.
Wiem o tym.
I tak też, że tak powiem, się stało w tym momencie, jak widzisz, pojawili się tutaj policjanci, którym za chwileczkę przekażemy ciebie w ich ręce.
Tak. Dobra.
Ale to, co powiedziałeś na początku, przed tą zasadniczą częścią rozmowy, masz moje słowo, że zrobimy wszystko, żeby tobie pomóc psychologicznie, żebyś stanął na nogi, a być może się usamodzielnił, żebyś nie musiał tutaj przebywać, skoro czujesz dyskomfort w relacjach z własnym tatą. Damian, w związku z tym <clears throat> poczekamy, aż tutaj Państwo jeszcze podjadą. I tak jak mówię, możesz na nasze wsparcie i pomoc liczyć, bo ja widzę, że jest problem, ale jest tobie chęć współpracy. Masz świadomość tego problemu, ale masz też świadomość tego, że to tak wygląda. Damian, w związku z tym, że po raz kolejny zachodzi prawdopodobieństwo popełnienia przez ciebie przestępstwa z artykułu 200 kodeksu karnego, a więc przestępstwa pedofilii, obowiązkiem Fundacji ECPU Polska było powiadomienie tutejszej komendy policji i w tym momencie oddajemy ciebie do dyspozycji państwa policjantów.
Odwróć się, daj telefon. Masz jakieś inne nośniki w domu? Typu pendrive, takie rzeczy? Odwróć się. Dobra, chodź z tamtej strony do auta.